Cześć, mówi Szymek. W tym tutorialu wam pokażę, jak odszumić zdjęcie w darmowym programie do edycji zdjęć RawTherapee. Tu mam zdjęcie oryginalne i przybliżam przy lampie i widać szumy. To jest zdjęcie odszumione. To akurat słabo widać, ale jest odszumione, bo nie użyłem dużej wartości. Tu pokażę, jak to zrobić. Tu jest podgląd. Jak to klikamy, normalnie jest małe kółeczko, ale nie na biały kolor, to znaczy, że jest nieaktywne. Jak klikamy, to je aktywujemy, jest wtedy włączone. File browser, przeglądarka. Trzeba na to dwa razy kliknąć, żeby zdjęcie załadować. Ja sobie tutaj skopiuję zdjęcia jakieś. Tylko muszę się, moi drodzy, zastanowić, które najlepiej bym wybrał. Szukam jakiego najbardziej interesującego zdjęcia. Nie, to nie będą zaszumione zdjęcia. Muszę inne wybrać. O, najlepiej bym wybrał na przykładzie jakiegoś zdjęcia, które robiłem w cienku. Nie, to nie jest ciemne zdjęcie. A to? Tu nie widać szumów. Już wam pokażę, tylko szukam odpowiedniej fotografii. Sprawdzę tą fotografię. To też. O, tu są szumy. To będziemy, to będę mógł odszumić chociaż. To, tak jest, albo zdjęcie drzew. Zdjęcie drzew. Wezmę, sprawdzę, tu mam jeszcze to zdjęcie. To, to zdjęcie będzie idealne do obróbki. Zdjęcie w parku. Dobra, po, podpiszę je. Par.
Kozach. Dobra, Kozy, moja miejscowość, tam taki ładny park jest. Podpisałem go i teraz parę opcji muszę włączyć do, do tego, aby uwidocznić ukryte elementy, bo one będą zawierały na pewno na pewno będą szumy zawierały. To, to trzeba włączyć. Bardzo lubię opcję na, o nazwie Dynamic Range Compression. Dlaczego? Ona tak jakby zmniejsza kontrast wszystkiego. Lightness. Tutaj podgląd włączę. Ciekawe, jeżeli by to ładowało się długo. To jest dość duży plik, o. Teraz jest ok, ale sprawdzę to. Słabo widać. Słabo na tym zdjęciu widać, ale mogę wam pokazać, jak odszumiam. Wolałbym wybrać inne zdjęcie. Jeszcze się popatrzę za innym zdjęciem, bo to, które wybrałem... A jeszcze to? Ciężko jest mi, moi drodzy, znaleźć odpowiednie zdjęcie. To też nie ma szumu. Gdzieś miałem, moi drodzy, jakieś takie ciekawe zdjęcie, które by nadawało się do tego, bym je edytował. Ale dobra, nie przedłużając, pokażę, jak to zrobić. Noise reduction. Nie jest to odpowiednie zdjęcie do tego, żeby usunąć szumy, ale usuną, ale zostaną usunięte. Tylko trzeba odpowiedniej opcji użyć do tego. No szybciej. Dobra, daję luminance. To. Kurwa. Tak do trzydzieści. Musi być też odpowiednia rozdzielczość. No kurde, czemu mi tak długo przetwarza? Detail recovery, odzyskiwanie szczegółów.
Nie wiem, o co chodzi z tą opcją poniżej, bo jeszcze z niej jakoś tak nie korzystałem. Teraz rozdzielczość. Aby wam rozdzielczość działała, to musi być dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt na tysiąc siedemset czternaście i musi być włączone to. I teraz będę mógł zapisać. Strasznie wolno mi coś chodzi ten program. Ale powinno widać różnicę, tylko wybrałem najmniej odpowiednie zdjęcie do tego. Mogłem wybrać takie zdjęcie, które by usunęło szumy. Tutaj mi zaraz zapiszę. Zaraz się pojawi. O, tutaj jest boczny pas, pasek z boku, już mi zapisał. To, to jest nasze zdjęcie odszumione. I odpowiednio zmieniona rozdzielczość. A to zdjęcie oryginalne. W sumie ja wybrałem zdjęcie najmniej odpowiednie do tego. Zastanawiam się, czy nie wybiorę e, fotografii, które mam z roku dwa tysiące szesnastego. Mógłbym teraz w sumie wybrać, musicie na mnie poczekać, bo mam ciekawe zdjęcia też z roku dwa tysiące osiemnastego. Dość dobre do obróbki zdjęć mam zdjęcie z dwa tysiące szesnastego roku, bo niektóre robiłem w lesie. Najlepsze zdjęcia, jakie chciałbym wam pokazać do obróbki zdjęć, to znaczy zdjęcia, które robiłem w lesie i użyłem odpowiednią migawkę. To muszę teraz e, wziąć, pójść do katalogu, mam go na dysku. Tu, tu go mam. Tylko muszę poszukać katalogu z datą odpowiednią. Holender, nie wiem, czy znajdę. Spróbuję znaleźć, ale nie jestem pewien. O, mam, tu ten katalog muszę skopiować. Tu mam fajne zdjęcia i zaraz go skopiuję i wam pokażę, jak fajnie przerabiam zdjęcie. Kurde, jak mało miejsca mam na dysku. Dobra, skopiuję to, bo nie mam innego wyjścia. Przepraszam, moi drodzy, że trochę tak to długo trwa.
Nie mogłem tego szybciej zrobić, po prostu nie miałem odpowiednich zdjęć. Najlep- najlepsze zdjęcia do obróbki w tym programie to nie to, które wam teraz pokazywałem, tylko jak wewnątrz lasu robiłem to. To będzie najlepsze zdjęcie. No kurde, czemu mi tak długo to otwiera? Nie, takie... Nie, no co tak wolno? No kurde, no. Przecież mam mocny komputer. Głównie te, głównie te, które robiłem w lesie Nikonem D siedem tysięcy i muszę poszukać na przykład te zdjęcie. Chciałbym wam pokazać, jak przerabiam. Ojejku, ile tu szumów. Koniecznie, ale nie chcę tego przerabiać, tylko podobne. Właśnie myślę, które by tu przerobić. Te będzie odpowiednie. Te, te pokażę wam, jak przerabiam. Chociaż bardziej wolałbym te. To jest idealne do obróbki w tym programie. To zdjęcie pokażę wam, moi drodzy, jak będę przerabiał w programie RawTherapee. Las, Dolny Śląsk. Przepraszam, że mój tutorial tak długo trwa, ale uważam, że jest niezbędny. Nie pokazałem wam właściwego zdjęcia. No i teraz Luminance. Opcja będzie działać. Aha, tu szybciej działa program. Od razu bym sobie zmienił rozdzielczość zdjęcia. Ale tylko będzie działać jak odpowiednią wartość, taką jak ja dacie. Dobra, noise reduction, luminance, detail recovery. Pojawi się. Nie widać, ale tak naprawdę powinno widać. Nie widać, ale to się wydaje, że nie widać. Czekajcie, muszę kliknąć. Nie, on mi odszumił, moi drodzy, tylko odszumiać nie pokazuje od razu. Czasami jest tak, że wolno pokazuje, to się tym nie przejmujcie. Następnie w tej opcji wybiorę sobie to.
I Dynamic Compression. Moment. Aha, teraz mi pokazuje. Lubię tą opcję, bardzo mi się ona podoba. I będę mógł zapisać. Nie, no co jest? Bez rozszerzenia, bo on automatycznie mi zapisze. O, widzicie, od razu mi zapisuje, dlatego że ja edytowałem wtedy osiemnaście megapikseli zdjęcie, a to ma mniej. I nie zapisywałem je w formacie RAW. Szybciej, no sam tak wolno zapisuje. Jest, dobra, sorry, że tak długo musieliście czekać. Zdjęcie po przeróbce. Słyszycie mnie, mam taką nadzieję. Jak widać prawie, no może nie jest tak super idealnie, ale jest. To jest zdjęcie odszumione i ustawiłem poprawną rozdzielczość. A to zdjęcie oryginalne. O jejku, jest różnica. O, duża różnica. O nie, zdecydowanie widać różnicę. Trochę mniej obrzydliwie to wygląda, ale wygląda lepiej. Dziękuję za uwagę, życzę wam miłego dnia.